Oddział czterysta trzydziesty dziewiąty, dwudziestego trzeciego marca, dwudziestego dziewiątego marca. I tu gniazdo dębowe. Jak widzimy, płot został rozebrany. Płot, który chronił owe gniazdo przed atakiem ze strony dzikich zwierząt. Tędy przebiegała linia owego ogrodzenia. Jak widzimy, tu gdzie idę, wycięto takie właśnie patole różne. No i tutaj, co widzimy, to dąb. Dąb, z tym, że trzeba wybitnego fachowca, żeby w tym wszystkim dopatrzył się dęba. To, że było tu gniazdo dębowe, świadczą jedynie dziury po kołkach i to, że teraz tutaj jest kilka dębów, kilka dosłownie tu do tej pory nie było ani jednego, choć widzimy, że były tu prowadzone zabiegi pielęgnacyjne. Coś tutaj usiłowano wypielęgnować, coś tutaj usiłowano y, po prostu wyhodować. No i tutaj widzimy to coś, co wyhodowano, czyli y, nawet bzu czarnego tutaj nie ma. Jest natomiast jeżyna i grab i nic poza tym. To gniazdo jedno z wielu tutaj w tym wydzieleniu, na którym nie ma po prostu nic, yy, znaczy nic, na którym nie ma sadzonki tej, która tutaj rosnąć powinna, czyli sadzonki dęba. Ja idę tak brzegiem tego gniazda, no i oczywiście idę i mówię głupoty dzik. Może będzie go widać. Piękny dzik, pojedynek. Nie wiem, czy go tam będzie widać. W każdym razie drugi dzisiaj, no i osiem albo siedem małych. To sukces łowiecki. Kiedyś, kiedy polowałem, to nie było takich dzików. Teraz się skądś pojawiły. Więc wchodzimy w miejsce, gdzie był dzik, bo e, mówiłem, że nie ma tutaj czarnego bzu, no i draństwem z mojej strony jest takie twierdzenie, ponieważ czarny bez tutaj gdzieś widziałem. O, jest, jest czarny bez. Proszę bardzo. To teren gniazda. To teren gniazda, środek jego. Tu są legowiska dzicze. Jest ich kilka, kilkanaście. Dziki tu przychodzą od zawsze. Przez to, że płoty były w stanie szczątkowym, miała tu dostęp zwierzyna każda, dziki tak samo. Wchodziły nauczone doświadczeniem. Zresztą tutaj było dużo jeżyny, bo na takim właśnie bez drzew terenie z dużym dostępem światła rośnie sobie leszczyna, jeżyna, przepraszam bardzo, no tą leszczynę wycięto dla potrzeb tamtych chyba dębów, no w każdym razie coś tutaj usiłowano zrobić. To jedno, jak mówię, z wielu gniazd, w których nie ma dęba, a w którym rośnie po prostu chłam, w którym się po prostu utopiło znaczne ilości pieniędzy.